W okresie styczeń-luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku deweloperzy rozpoczęli budowę trzydziestu trzech i pół tysiąca mieszkań i to jest o siedem dziesiątych procent mniej niż rok wcześniej. Mimo wydanych ponad czterdziestu dwóch procent więcej pozwoleń na budowę ruszają. Dlaczego? Ponieważ koszty budowy są coraz większe, gruntów jest coraz mniej i są one coraz droższe, w związku z czym koszty budowy, e, przestają mieć ekonomiczny sens przy obecnych cenach. Co to oznacza? No oznacza to tylko tyle, że ceny nieruchomości, ceny mieszkań będą w dalszym ciągu rosły. Jeżeli ktoś szuka dla siebie mieszkania, szczególnie pierwszego mieszkania, to warto zastanowić się nad zakupem zamiast większego, jednak trochę mniejszego mieszkania, takiego, które będzie położone w korzystnej, dobrej, centralnej lokalizacji i takiego, którego wartość będzie z czasem rosła. Dlatego, że no, rosną nie tylko, e, ceny nowych mieszkań, również rynek wtórny, e, systematycznie drożeje. I teraz, e, będąc na początku swojej drogi życiowej, warto być może trochę jednak zmniejszyć swoje zapotrzebowanie, e, na przestrzeń, e, i z-, kupić mieszkanie, które będzie po prostu mniejsze, ale jednocześnie też tańsze. Łatwiej będzie zawsze takie mieszkanie sprzedać, e, i zdecydowanie szybciej, e, będziemy w stanie też pozbyć się bagażu, długu, zobowiązania czy też kredytu hipotecznego, który na zakup takiego mieszkania trzeba wziąć. Czy musimy się przeprowadzać raz na dwadzieścia czy raz na trzydzieści lat, tak jak jeszcze do niedawna było? Zupełnie nie. Przyzwyczajmy się do myśli takiej, że przeprowadzamy się częściej, raz na dziesięć, a być może nawet na, raz na pięć lat, jeżeli nasze warunki się zmienią.